Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable, jest to omówienie kolejnej środowej aktualizacji. Słuchajcie, dziś w środę mamy tutaj wziąć udział w ostatnim tygodniu Święta Jeździeckiego, czyli już Święto Jeździeckie odchodzi w przyszłą środę, już go nie będzie, więc warto teraz, dlatego że, uwaga, podwójne PD z wyścigów, więc podwójne PD z wyścigów. Witaj, oto finałowy tydzień Święta Jorwickiego. Masz ostatnią szansę, by zobaczyć wszystkie dostępne atrakcje. 3 maja się skończy. Podwójne PD, nie chcesz tego przegapić. <laughs> Zwrot akcji. Zdaje się, do stajni Jorvik powróciła Sabine, która chyba coś kombinuje. Pojedziemy oczywiście do niej i zrobimy. Zobaczymy, co się tam dzieje. Sabine chyba coś kombinuje, albo być może potrzebuje twojej pomocy. Recykling Big Bonny, sprzątanie dróg, konie świąteczne, zaktualizowany wygląd. Pani Holdsworth i Big Bonny są teraz zupełnie inne. Pojedziemy sobie je zobaczyć. No i co w przyszłym tygodniu to takie tam, wiecie, duperelki, że tak powiem. To pierwsze co, jedziemy sobie tutaj do Sabiny, tam gdzie ją zostawiliśmy ostatnio. Nie wiem, czy ona będzie... Tak, jest w tamtym miejscu, okej, czyli... Wow, mogę zrobić zadanie, bo jeszcze, wiecie, nie zrobiłam tych wyścigów wszystkich, które są do zrobienia w ogóle na tej arenie. No i nie zdobyłam tego flo. W ogóle jak usłyszałam, że dostaniemy flo, a nie jakiś super czaprak, no to mi się odechciało robić te wyścigi kompletnie, plus nie miałam czasu. Wiecie, jak to u mnie z czasem jest, ale dobra, ogarniamy, nadrabiamy. <laughs> Wszystko źle pojechałaś, Ata. Dobrze, to nic, wracamy się, nie ma znaczenia. <laughs> Ata, nie mam czasu, też Ata jedzie źle i w ogóle. Dobra, no nic. Sabine, cześć, co tam? Co chcesz? Dobrze, że jesteś na czas, pudło jest gotowe do odbioru. Jest przechowywane w chatce Get. Na twoim miejscu spróbowałabym się wydostać bez zwracania na siebie uwagi strażników. Nie przepadają za takimi jak ty. Muszę coś jeszcze przygotować. Spotkajmy się tutaj. Okej. Dobra, czyli mamy jechać tam i się... Chatka? To jest chatka? A to nie jest przypadkiem wieża? No dobra, chatka, okej. <laughs> Niech będzie, no już jak tak mówisz. Bez zwracania na siebie uwagi, czyli co, po prostu nie mogą nas zobaczyć, tak? Okej, ciekawe. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale mam bardzo wysoki poziom przy tym koniku, bo aż 11. I jestem mega ciekawa, jaki wbijemy poziom, jak zrobimy teraz to PD. W ogóle musimy zobaczyć, jakie to PD jest. Dobra, czy to jest tutaj? Dobra, nie, to mech. Jezu, o, ja się cieszę, że mech uzbierałam. <laughs> Nie, no oni nas nie śledzą, więc co jest? To musi być to pudło. No zabierz je. Muszę to pudło odnieść Sabine. O, PD dla postaci. A, dobra, czyli teraz nas będą ten. Okej. O, trochę ich jest. Ale was tu nasra... <laughs> Nie macie co robić?
Nie macie co robić? Do pracy, rodacy! Do pracy, rodacy! Oho, czy ja tędy przejdę? Przemknę się? Ej, nie! Przecież to jest nie! Uuu, ła! To było strasznie trudne! Uuu, już myślałam, że mi się nie uda. <laughs> Tak strasznie się bałam. Dobra, Sabine, mam to, co chciałaś. W ogóle jak to wygląda? Czekajcie, muszę sobie zrobić zdjęcie, patrzcie. Z pudłem! Ale w ogóle to pudło jakiej dobrej jakości jest. Wow! Proszę, proszę. A gdzie ty jesteś? Nie macie. Hej, gdzie jest Sabine? Czy Sabine się z tobą bawi, czy może po prostu coś się zatrzymało? 25 PD. Na etykiecie jest napisany dekoracja i sprzęt imprezowy Darkcore. Cóż, trudno winić firmę za rozszerzoną działalność. Nalepki z ostrzeżeniem. Uwaga, zawartość jest wysoce łatwopalna. O nie, zrób profesjonalny pokaz fajerwerków dzięki prochowi nasyconemu... Okej, sprzedawca nie bierze odpowiedzialności. Dobra. Muszę znaleźć Lindę i Alex. O nie! Serio mam teraz wybrać? No nie, no sobie... Ona coś kombinuje, ja pomagałam. Ja jestem... Nie wiem, ja jestem zbyt lojalna. Kusiło cię, żeby zobaczyć coś w środku. <laughs> No sorry, ale... Wiesz, do czego jest pierwszym stopniem? Do piekła, wiem, ale diabeł nie chce mieć konkurencji, więc <laughs> nie trafię tam. Moje pudło, mam dużo pracy. Masz, weź se. Fajerwerki na święcie to niebezpieczne. No weź, przecież już puszczano fajerwerki w trakcie wydarzeń. Co ty, pracujesz w straży pożarnej? Drakonium. Sabine, to diabelski pomysł. Oszukałaś mnie. Jeśli ktoś cię oszukał, to tylko ty. Wystarczy pogaduszek, pora działać. No nie będziesz fajerwerek, oddaj mi pudło, a puszczę cię żywcem. Przepraszam, puszczę cię wolno. Wymsknęło mi się z przyzwyczajenia. <gasps> Dobra, czyli uciekamy! <laughs> Spoko, podoba mi się ta wizja. I teraz ona nagle mnie nie będzie w stanie dogonić, jak na wyścigach była pierwsza, tak? No dobra, no okej. <laughs> O, dobra, Sabine. Chyba nie tak to miało wyglądać, ale okej. Teraz jesteś wolna taka. No dobrze, no dobrze, no. Czekajcie, muszę sobie poprawić fotel. O, dobra, teraz jest git. Poza tym, że chyba w ogóle go nie poprawiłam, bo... Dobra, ja nie wiem gdzie... O nie! O, żeż ty... A może ja bym po prostu pozwoliła jej jechać pierwszej? Czy to się da, czy to się nie da? Czekajcie. Dobra. Nie będę się śpieszyć za bardzo, bo widziałam, że ona tam skraca sobie tą drogę, dlatego nam nie wyszło. Tutaj, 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 tutaj od boku. I w ogóle ona nas dogoniła tam wtedy, dlatego to tak wyszło.
Ej, dziwne, że ona nas tak dogania. Tu. Okej, teraz nam pójdzie lepiej, mam nadzieję. O matko, ona tutaj jest blisko. Ej, boję się, ona jest za blisko. Ła! Dlaczego ty to robisz, dziewczyno? <sighs> Super, jedziemy wyścig. Nie wiem, który raz. Trzeci chyba. Jak cudownie. Słyszę w ogóle muchy gdzieś. W sensie w grze, ale gdzie dokładnie to nie mam pojęcia. Dobra, pojadę tutaj. Oho, oho, zaraz, zaraz, zaraz nam pipnie. Nie, nie pipło, dobra. Koniu, czy ty mógłbyś tak, nie wiem, przyspieszyć na przykład? Dobra, wiem, oho. Nie, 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 nie. Dobra, teraz mniej więcej wiem, gdzie trzeba jechać. Dobra, trzeba sprawdzać. Tutaj, tutaj, tutaj. W ogóle to się zmienia tak co kawałek i to jest takie właśnie przerażające. Dobra, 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 jedź, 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 jedź. Okej. Okej. Gdzie tu? No i widzieliście to? To było tak dziwne. Nie! Matko, jakie skupienie. Czy one tu będą? Okej. Bez sensu to było w ogóle. No dobra. O hej, Alex. Yo, chyba masz ze sobą trasę przez całą wyspę. Chcesz trochę Jorkoli? Mam dużą butlę w torbie na siodło. Weź oddech i powiedz, co się stało. Dalej muszę wiedzieć, co jest. Sabine, ona chyba bym wystrychnęła mnie na dudkę, za bardzo się wstydzę, że... Nic nie musisz mówić. Sabine cię oszukała. Co ci zrobiła? Wciągnęła cię w jakąś intrygę? Zaraz ją znajdę i dam jej poczuć swój ogromny gniew. Wystarczy, Alex, nie teraz. Zgaduję, że chodzi o to pudło. Zobaczmy, co jest w środku. Fajerwerk? To fajerwerk? To naprawdę o to się rozchodzi jeden fajerwerk? Alex, to pudło jest zbyt ogromne na jeden fajerwerk. Coś mi mówi, że chyba jest ich więcej. Nie jest dobrze, jeśli Sabine je znajdzie, na pewno wykorzysta je do czegoś bardzo złego. No to super. W porządku, nie panikujmy. Jeszcze. Na pewno uda się znaleźć zgubione fajerwerki. Okej. Wróćmy po twoich śladach i spróbujmy pozbierać zagubione fajerwerki. Aha, okej. Nie, ona będzie zsiadać za każdym razem, kiedy będzie chciała je podnieść? Nie. Dobra, okej, już myślałam. O, to by było straszne. Dobra, szukamy sobie tych fajerwerków.
Dobra, mamy wszystkie, uzbieraliśmy. O, ktoś tu przyjechał. <laughs> Hej, jest duszy miło z waszej strony, że nie muszę sama zbierać swoich fajerwerków. Próba odjechania z moją własnością pokazała twoją odwagę, ale chyba nie wszystko poszło zgodnie z planem, co? Po pierwsze, prawie wszystkie fajerwerki wylądowały na ziemi. Po drugie, dogoniłam ciebie i ten twój szalony autobus, za którym jeździsz. Po trzecie, jestem bardzo, bardzo wściekła. Po czwarte, wynocha stąd, bo wygonię cię aż do Pandorii. Nie pierwszy raz słyszę coś takiego. Niech zgadnę, Lilian, wydaje ci się, że możesz jechać po ciemnej stronie, kiedy ci się podoba. Możesz mówić o tym kilku osobom, które myślą podobnie, ale ukrywasz to przed swoimi najbliższymi przyjaciółmi. Jeźdźcy dusz, nie nadajesz się... Jeźdźcu dusz, nie nadajesz się do jazdy ze mną. Nawet nie wiesz, kim jestem. Twoje przerażające groźby zadziałały, Alex. Odchodzę. Żartuję. Po prostu coś mnie przy tobie swędzi. A do tego wezmę to sobie. Ale dźwięk fajny. Chwila, fajerwerki. Musimy ją gonić. No super. <laughs> Alex? Tam nie warto. Sabina uciekła z fajerwerkami. Jest silniejsza i szybsza. Napędza ją czyste zło. Alex Coldmill, gdzie się podziało wygnanie Sabine do Pandorii? Musimy za nią pędzić natychmiast. Nie warto, Linda. Serio, oszalałaś? Ja... Okej, już dłużej nie dam rady. To jakby... Zrobiłam fajerwerki sobie... To ja zrobiłam... <gasps> Wielgachnej butelce Jorkoli. Nie wierzę. A jednak... Alex, jesteś genialna. Nikt nikomu nie zrobi krzywdy. Dobrze, że jednak nie pomagasz Sabine w dekorowaniu święta. W pewien przerażający sposób może jest charyzmatyczna, ale nie jest naszą przyjaciółką. Hej, Linda, zauważyłaś, że nikt nie przychodzi do naszej budki? Może niech Lilian zamieści reklamę w gazecie. Lepiej się stąd zbieraj, póki możesz. Już. Jak mam się stąd zbierać, póki mogę? A Lilian, dzięki tobie uczestnicy święta są już bezpieczni. Nie przejmuj się tym, że czasem nie wiesz, co robić. Każdy tak ma. A teraz idź się bawić. Do zobaczenia. Ona w ogóle powiedziała do mnie jak do jakiegoś dziecka. Idź się bawić. What? Co to ma być w ogóle? Poczekajcie, bo te spodnie dostaliśmy. Pokaż, zejdź, zejdź, zejdź i pokaż. Ej, ładne! Spoko są, co? Fajne. Duponośki. Fajne, no. Podobają mi się. <laughs> Fajne, ale wolę moje. <laughs> Dobra, mamy 89 tych pierdółek. Dobra, chodźcie, zobaczymy jeszcze na szybko. Tutaj jak się prezentują te punkty za wyścigi, żebyśmy sobie mogli ogarnąć. Jak tam, jak tam. Jeszcze powinniśmy podwójnie to dostawać. <gasps> 800 PD. Czujecie to? 800 PD. To jest ogrom. Jakby 15 poziom to będzie tutaj po prostu... No, moment wytrenuję te konie. Naprawdę coś czuję, że To będzie szybkie. <gasps> Wybaczcie, nie wyciszyłam telefonu. Dobra, mamy tutaj jeszcze do wymiany parę rzeczy. Ja tak, siodełko mam, tego nie mam, to to sobie weźmiemy. Nie, to mam. Nie, nie mam. Dobra, to możemy to wziąć. Owieczki mam, ale mam schowane, więc ich tutaj nie będę ten. To bym chciała. Jo, najpierw ten kask bym chciała. I to bym chciała. Dobra, pokaż to, pokaż to. Jest ok. Ten czaprak? Nie mogę już. Dobra. Dobra, to resztę sobie weźmiemy innym razem, ale no generalnie jeszcze te rękawiczki. W ogóle pokaż to. Ten kask, widzicie, on ma taki śliczny ten. W ogóle wszystkie te rzeczy bym chciała, ale to po kolei. Pozbieram sobie na pewno, to siodło też jest przepiękne. I w ogóle to siodło będzie pasowało do tych spodni. Więc git. Dobra, jedziemy jeszcze szybko zobaczyć panią Holdsworth! Czekajcie, ściągnę tylko to, bo teraz nam nie pasuje. Czaprak mamy niebieski? Nie. Owijki mam. Boże! Dobra, wybaczcie, musiałam wyciszyć ten telefon, bo po prostu dramat. Dramat po prostu. Jedziemy szybciutko do Moorland, zobaczyć, jak wygląda pani Holdsworth, po czym udamy się na farmę Steve'a, i zobaczymy tą Big Bonnie, tak? Bo ona też tam się zmieniła. Dobra, pierwsze co pani Holdsworth. Ja, ale fajnie wyglądamy. Wkurza mnie tylko w tych płaszczykach to, że one tak się zamaczają w tym siodle. To jest takie glitching. O, wow! Kurde, ale słodko! Dobra, czekajcie, zsiądę sobie. I tutaj postaram się podejść do niej. Zobaczymy, jak ona tutaj się ma. Czekajcie, tak, żeby ładne zdjęcie nam wyszło. O, dobra. I teraz tak, na przykład zrobimy jakieś takie, o, powiedzmy machanie. Okej, git! Ukryj innych! Innych ukryj! Ej, dobrze wygląda! O kurde, powiem wam, że się nie spodziewałam. Naprawdę. Ukryj mnie i ukryj innych. Dobra, pokażcie to. Szok, no naprawdę. I w ogóle te zmarszczki, wszystko. Dobrze jest zrobiona. Uważam, że dobrze jest zrobiona. To jestem ciekawa, aż jak będzie zrobiona Big Bonnie. Naprawdę. Mega ładnie, serio, podoba mi się bardzo. Naprawdę, wow. Wow, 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 wow. Czekajcie, jeszcze wjedziemy do stajni. Weźmiemy te ochraniacze, które mam do kompletu, żeby już tak mniej więcej wszystko było w jednym. Dobra, tych tamtych nie mogłam znaleźć, więc nie wiem teraz już sama, czy ja je po prostu ich nie wykupiłam, czy jakby, nie wiem, bo już teraz naprawdę mi się wszystko pokręciło. Wzięłam jakieś inne różowe, co by nam pasowały chociaż do naszego kapelusza i w ogóle, no wiadomo, jakieś tam różowe elementy. O, tutaj też ktoś na różowo. Dobra, farma Steve'a.
Ciekawa jestem, jak ta Big Bonnie też została zrobiona, bo ona była w ogóle mega ciekawą była. No jest ciekawą postacią. Teraz tam te śmieci i tak dalej są taką otoczką tego stable'a i chyba wszystko generalnie, jeśli chodzi o tą aktualizację, bo więcej nic tam na stronie nie było. Warto korzystać z tych wyścigów, słuchajcie, naprawdę, no teraz te 800 PD przez tydzień to jest w ogóle wow, więc warto. Myślę, że będziemy sobie robić codziennie te wyścigi, tylko gdzie ja mam teraz tą Big Bonnie? Kurde, nie pamiętam, gdzie ona była, ale jakoś... O, dobra, widzę jej domek, to jedziemy. Ciekawe, czy tu będzie w ogóle stała. O matko, źle pojechałam chyba, dobra, na skróty jakoś. Jest, okej. O matko! Dobra! Pokaż się. O kurczaczki. Okej, okej. Ty, ło, patrzcie, ono ma piegi. Ukryj mnie, ukryj mnie, ukryj mnie, tak. Też jest starszą osobą z tego, co widzę. Okej. Okej. Spoko, ubranko też fajne. Ten okular. Mega wygląda. <laughs> Mega wygląda, naprawdę, mega poprawiają te postacie. Podoba się strasznie, bardzo, bardzo. Dajcie znać, co wy o tym myślicie i w ogóle co myślicie o całej tej sytuacji. Tymczasem ja was bardzo serdecznie pozdrawiam, zapraszam na mojego TikToka, na mojego Instagrama i dziękuję moim wspierającym. Do następnego, trzymajcie się, bye!